3 listopada, witam i zapraszam na informacje. Urodziła dziecko, będąc pod wpływem narkotyków.
Badania szpitalne wykazały, że w organizmie tej kobiety znajdują się środki odurzające.
Władysław Kosiniak-Kamysz u Zagórzan.
Wszędzie, gdzie jestem, popieram struktury PSL-u i popieram Polskie Stronnictwo Ludowe.
Kandydatki na Miss Polski w Mszanie Dolnej.
Zależało nam także na tym, aby to zgrupowanie i cała konwencja finału miała bardzo lokalny charakter.
Policja prowadzi śledztwo w sprawie 27-latki, która będąc w ciąży w niedzielę trafiła do limanowskiego szpitala. Kobieta zatruła się narkotykami, mówi Stanisław Piegza, rzecznik limanowskiej policji.
W niedzielę do szpitala powiatowego w Limanowej zgłosiła się 27-letnia mieszkanka powiatu bocheńskiego, która kilka godzin później urodziła dziecko. Badania szpitalne wykazały, że w organizmie tej kobiety znajdują się środki odurzające. Jej dziecko trafiło do szpitala w Prokocimiu, gdzie przebywa na leczeniu. Ona sama pozostała w szpitalu w Limanowej, też na leczeniu. W tej sprawie wszczęto prokuratorskie śledztwo w sprawie narażenia na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu.
Minister Pracy i Polityki Społecznej wziął udział w inauguracji roku akademickiego Zagórzańskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Minister spotkał się z mieszkańcami Mszany Dolnej oraz samorządowcami.
To jest niezwykle potrzebna inicjatywa w każdej gminie, ja już tak uważam. To nie ma być domena wielkich uniwersytetów i metropolii. Uniwersytety trzeciego wieku mogą powstawać wszędzie, bo to są stowarzyszenia, to są miejsca spotkań, to są wspólne pasje, to jest animacja, to jest integracja, to jest wiedza, edukacja, to jest dostęp do różnych rzeczy, dlatego z całą stanowczością popieramy i będziemy kontynuować programy wspierające aktywność społeczną osób starszych dla takich miejsc jak to tutaj w Mszanie Dolnej.
Wcześniej Władysław Kosiniak-Kamysz spotkał się z mieszkańcami i pracownikami Domu Pomocy Społecznej. Miał również okazję porozmawiać z samorządowcami powiatu limanowskiego.
Czy pańska wizyta tutaj oznacza również wyrażenie poparcia dla lokalnych struktur PSL-u przed zbliżającymi się wyborami?
Wszędzie, gdzie jestem, popieram struktury PSL-u i popieram Polskie Stronnictwo Ludowe, ale to nie jest główny temat spotkań. Dzisiaj byłem w Domu Pomocy Społecznej na spotkaniu z seniorami. To nie były spotkania polityczne czy wyborcze. One są naturalne w kalendarzu, ale oczywiście z życzliwością zawsze jako wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego patrzę na wszystkich sympatyków, kandydatów, wszystkich tych, którzy są aktywni, ale doceniam też tych, którzy nie są w PSL-u, a są aktywnymi samorządowcami.
Uroczyste rozpoczęcie roku akademickiego na Uniwersytecie Zagórzańskim zbiegło się z obchodami Powiatowego Dnia Seniora.
Uczestnicy spotkania wysłuchali wykładu Marzeny Brezy, dyrektor Departamentu Polityki Senioralnej.
Będzie studiowało około 80 studentów. Zakładaliśmy 45 w tamtym roku. Niemniej jednak, jak widać, ta forma kształcenia osób starszych po prostu spodobała się tutejszym mieszkańcom, tutejszym seniorom i trzeba to dla nich robić.
Zagórzański Uniwersytet Trzeciego Wieku powstał w ubiegłym roku. Prowadzi go Towarzystwo Ziemi Mszańskiej. A ja zapraszam na rozmowę z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, która jest dostępna na naszej stronie internetowej. Degustacja wina oraz szkolenie z zakresu marketingu i reklamy to tylko niektóre punkty zgrupowania finalistek konkursu Miss Polski. Kandydatki do tytułu spędziły weekend w Mszanie Dolnej. W grudniu w Krynicy podczas uroczystej gali zostanie wybrana Miss Polski. W miniony weekend w Mszanie Dolnej odbyło się zgrupowanie kandydatek do tego tytułu. Jak to się stało, że kandydatki trafiły akurat do Mszany Dolnej, do folwarku Starej Winiarni?
Jest to wyłącznie i przede wszystkim duża życzliwość i otwartość właściciela tego obiektu. Zależało nam także na tym, aby to zgrupowanie i cała konwencja finału miała bardzo lokalny charakter. Finał mamy w Krynicy Zdroju, pierwsze zgrupowanie odbyło się w Piwnicznej i teraz już takim naturalnym szlakiem dotarliśmy właśnie do Mszany.
Uczestniczki brały udział w degustacji wina w folwarku Starej Winiarni. Szkolenie prowadzili Andrzej Majchrzak oraz Marek Górski.
Mieliśmy wina czerwone i białe, były wytrawne i półsłodkie. Prezentowaliśmy je z naszej winnicy, ponieważ my te wina u siebie uprawiamy w okolicach Ojcowa, Ojcowskiego Parku Narodowego. Są to wina szczepów, które my tam uprawiamy. To jest Marshall Foch, Leon Milo.
I które zyskały największy aplauz?
No, widać, że bardzo dużo smakowały wina półsłodkie, również wytrawne, ale przede wszystkim półsłodkie najbardziej smakowały wina.
Bardzo rozpoznawalni jesteśmy w Polsce jako winiarnia, w związku z tym jakby w tym toku cały czas myślenia idziemy i zajmujemy się w ostatnich paru latach bardzo mocno szkoleniami sommelierskimi. Szkoleniami, w jaki sposób wina serwować, w jaki sposób wina degustować i do tych takich naszych wyzwań zapraszamy przeróżnych winiarzy, importerów, dystrybutorów. I wydaje się, że to jest chyba nasz taki najmocniejszy produkt winiarniany.
Pracowitą niedzielę zakończył koncert Pawła Nawrockiego z zespołu Alergen.
Już kiedyś występowaliśmy z zespołem, ale dla Miss Polonia <clears throat> Krakowa, wygraliśmy na wyborach Miss Polonia Krakowa, także też podczas gali finałowej, także temat jakby znajomy, więc się cieszę, że takie sytuacje się powtarzają, bo to zawsze cieszy oko, ducha i wszystko po kolei, także myślę, że super, że tak się dzieje.
Wystąpił również młody talent z Kasiny Wielkiej, Krystian Kubowicz.
Dzisiaj publiczność dość niezwykła.
Tak, bardzo ładne <laughs> kobiety, <laughs> można powiedzieć. No i był trochę stres, ale bardziej mobilizujący.
Swoje umiejętności wokalne zaprezentowały też same finalistki konkursu piękności. Ostatnim punktem pobytu w Mszanie Dolnej była wizyta w Zespole Szkół Techniczno-Informatycznych, gdzie zostały przeprowadzone warsztaty z zakresu reklamy i marketingu.
Razem z uczniami klasy pierwszej Technikum Organizacji i Reklamy wykład poprowadziła nasza specjalistka pani Agnieszka Biel-Habieda, a potem szkoliły się w pracowniach informatycznych w zakresach mediów elektronicznych.
Monika Antosz-Grodzicka, TV28.
Ty i ja, więcej nic. Może znajdę na końcu świata trochę słońca i ciepła tych dni. Obiecaj mi, że ja i ty to nie był sen, co znika gdzieś. Wciąż sobie mam.
My feet on the ground. Yeah, just keep the best of my daddy said to me. Always you see my
Krystian Kubowicz to młody, utalentowany wokalista z Kasiny Wielkiej. Z powodzeniem występuje on na licznych festiwalach.
Mój talent odkryła pani od muzyki. Już w podstawówce wzięła mnie na pierwszy konkurs i tak się zaczęło. Później zacząłem zdobywać laury na ogólnopolskich konkursach. Właśnie w Skowroneczku wygrałem Grand Prix i to Grand Prix to była nominacja do Bułgarii na Eurofestiwal.
Krystian wcześniej trenował biegi narciarskie, jednak zwyciężyła miłość do śpiewania. W rozwijaniu tej pasji wytrwale wspierają go rodzice.
Nie tylko sama go wspieram, bo wspieramy go z mężem, no po prostu przede wszystkim finansowy, bo naprawdę no, są to wydatki duże, jeżdżąc na lekcje, po prostu tak, no i myślę, że nie tylko na lekcje, i na konkursy też, bo to wszystko właśnie jest związane z tym, że no, jeździmy wszędzie z nim, staramy się w taki sposób pomóc.
Zakrywasz twarz przed ciosem.
Cały czas ćwiczysz, cały czas się rozwijasz?
Tak, ćwiczę swój wokal w Rabce Zdroju pod kierownictwem pani Marioli i Piotra Burca.
Jakie masz plany na najbliższą przyszłość?
No nie wiem, na razie ćwiczę swój wokal, ale wiadomo, że chciałbym wydać swoją płytę, zrobić jakieś własne utwory no i być z muzyką cały czas.
Oh, stop the power, go, now I said power, I said, take your hearts and
Dzisiaj zaproszenie miał przez pana dyrektora, za co bardzo i przez jego wychowawcę też, pana Schmidta, za co bardzo jestem wdzięczna im, że Krystian mógł się pokazać na takim koncercie dzisiejszym. Naprawdę jestem bardzo zaskoczona tym i cieszę się bardzo, że mógł dzisiaj tutaj zaśpiewać.
Monika Antosz-Grodzicka, TV28. Jak należy przeżywać dzisiejszy dzień?
Przede wszystkim trzeba się modlić, z radością modlić się za duszę, za tych, co walczyli o wolność naszej Polski, za każdą duszyczkę, bo człowiek po prostu tylko modlitwą może wesprzeć duszę.
Czy ten dzień jest dla Pani ważny?
Tak, tak, ważny. Dlaczego by nie? Ja mam rodziców tu.
Jest ważny?
Tak, jest ważny.
Jeden jak i drugi. Drugi jutrzejszy tak samo. Będzie ich zaduszny.
Bardzo ważne jest, ponieważ dbamy o groby bliskich. No i co jeszcze można powiedzieć?
Kogo tutaj macie na tym cmentarzu?
Tatę. Tatę, bliskich, dziadka, rodzinę taką dalszą.
To jest dzień wyjątkowy.
Dlaczego?
No bo się odwiedza najbliższych, rodziny, znajomych, dziadków, rodziców.
Ten dzień jest dla Pani ważny?
Bardzo ważny, bardzo ważny, dlatego zawsze biorę dzieci, idę z dziećmi, idę z mężem. I po prostu, jak mówię, mam bardzo dużo grobów i znajomych, i nie tylko tutaj, bo w innych też.
Kto leży na tym cmentarzu?
Moi rodzice. I moi rodzice i w zasadzie rodzeństwo mojej mamy na tym cmentarzu też jest pochowane.
No i też dziadkowie, pradziadkowie.
Dziadkowie to już na tym obok cmentarzu, obydwoje, ale na tym już starym.
W jakiej atmosferze ten dzień należy przeżywać?
No na pewno nie możemy balować, tak jakby powiedzieć. Trzeba po prostu to z godnością tutaj przychodzić.
No, uważam, że był to typowy mecz walki. Mecz na pewno dosyć równy. Pierwsza połowa nam nie wyszła, nie umieliśmy skonstruować akcji ofensywnych, parę akcji oskrzydlających to było za mało. Nadzieliśmy się na kontrę i wróciliśmy z dalekiej podróży. Myślę, że po przerwie drużyna dobrze zareagowała, dobrze wprowadził się Setla do gry. Dobrą zmianę dał też Małkowski. No i nasza gra troszkę była lepsza. Szybko strzelona bramka i strzelona druga bramka spowodowała to, że naprawdę ta gra już była dużo lepsza, trochę uspokoiliśmy się. No i na pewno też wpływ na to miała czerwona kartka dla Chmiesta, gdzie zespół przeciwnika musiał grać w dziesiątkę i uważam, to było też pokłosiem naszego zwycięstwa. Uważam, że na pewno mecz taki typowy walki, równy, dwóch równych, równorzędnych w tym meczu drużyn.
Jesteśmy zespołem, który jest dosyć dobrze zorganizowany w defensywie i tu słusznie trener zauważył, że do przerwy przeciwnik nie mógł nic zrobić. Myśmy wiele też nie potrafili z tego względu, że boisko, że teren, że jak przeciwnik dobrze stoi w defensywie, to trzeba mieć dużo umiejętności indywidualnych, takich na dzień dzisiejszy mamy za mało, ale udało nam się bramkę strzelić i ta bramka powinna nam pozwolić na spokojniejszą grę. No ale cóż z tego, skoro w każdym meczu tracimy w taki sam sposób bramki.
Na tym kończymy program. Za uwagę dziękuję Monika Antosz-Grodzicka. Do zobaczenia.